Pielgrzymując do Ciebie, Maryjo, pragnęliśmy przypomnieć sobie, czym jest istota naszego życia na ziemi. Wędrując z Podhala, ale także z ziemi bydgoskiej, pokonując trud i zmęczenie, zimno i deszcze, upał i osłabienie, zrozumieliśmy, co jest sensem naszego życia tu na ziemi. Jest to dotarcie do celu wyznaczonego nam przez Twojego ukochanego Syna. Ty, Maryjo, wskazujesz drogę. Swoją dłonią wskazujesz na swojego Syna, który jest drogą, jest prawdą i jest życiem. Jesteśmy u celu naszej pielgrzymki, bo jesteśmy u Ciebie, Matko. Jednak my, jak tu jesteśmy, chcemy Ci obiecać, że nasza pielgrzymka będzie trwać dalej, bo celem naszym jest świętość. Odwiedzamy to święte miejsce, aby obiecać Ci, że nie przestaniemy pielgrzymować, dopóki nie osiągniemy świętości. Maryjo, nasza droga do Ciebie dokonywała się w prawdzie. Dlatego pielgrzymując, korzystaliśmy z sakramentu pojednania i Eucharystii. Poznaliśmy prawdę o sobie i naszych czynach, a w zamian Bóg dał nam poznać prawdę o sobie. W drodze do Ciebie, świadomi swojej grzeszności, postanowiliśmy odrzucić pokusy, wyznać grzechy i dokonać przebłagania za nie. Dlatego zaprosiliśmy w modlitwie Twojego oblubieńca, Maryjo, Ducha Świętego, aby wypełnił nasze życie swoją pociechą. Jesteśmy tu dziś z Tobą i w naszych sercach składamy dowód naszego pragnienia nawrócenia, świętości i odpokutowania naszych niewierności. Ewangelista Mateusz zapamiętał słowa Jezusa, aby nie zabierał ze sobą w drogę dwóch tunik. Tych dwóch szat i my, Twoje dzieci, Matko, chcemy się wyzbyć. Pragniemy naszą podróż do świętości odbyć odziewając się nie w podwójną szatę, służąc dwóm panom, lecz pozbyć się odzienia starego człowieka, a przyoblec się w szatę nowego człowieka.
Maryjo, nie chcemy być ślepi na miłość Boga do nas. To prawda, że stoją tu dziś przed Tobą grzesznicy i powinniśmy być wygnani sprzed Twego oblicza. Ale skoro Twój Syn i Ty kochasz tak bardzo każdego z nas, że poszlibyście za człowiekiem wszędzie, byleby tylko człowiek wyraził swoje pragnienie bycia z Bogiem i Tobą, to i my chcemy mieć to pragnienie, pragnienie miłowania Boga i Ciebie aż do śmierci. Pragniemy miłować Ciebie i Twojego Syna aż do śmierci, a potem radować się Waszą obecnością w niebie. W tej trzydziestej siódmej pielgrzymce pieszej góralskiej z Podhala i czternastej pieszej pielgrzymce z Bydgoszczy pragniemy Ci, Maryjo, zawierzyć wszystkie nasze intencje. Pragniemy polecać w naszych modlitwach cały Kościół Święty z papieżem Franciszkiem na czele. Pragniemy oddawać Ci biskupów. Pragniemy modlić się za tych, którzy dziś sprawowali tutaj Najświętszą Eucharystię, za ordynariusza bydgoskiego, księdza Jego Ekscelencję, księdza biskupa Jana Tyrawę oraz za arcybiskupa krakowskiego metropolitę Marka Jędraszewskiego. Modlimy się za cały Kościół Częstochowski z biskupem Wacławem, arcybiskupem Wacławem Depo, z obecnym wśród nas biskupem Andrzejem Przybylskim. Modlimy się we wszystkich intencjach osób, które prosiły nas o tą modlitwę, którym obiecywaliśmy za ich serce i dobroć, że wspomnimy tu przed Twoim świętym obliczem o nich. Oddajemy Ci wszystkie parafie, proboszczów, którzy przyjmowali nas na odpoczynek, ale także i na noclegi. Oddajemy Ci wszystkich mieszkańców, który, którzy z tak wielką dobrocią i z wielkim sercem przyjmowali nas po drodze do Ciebie, Matko. Polecamy Ci wszystkie sprawy naszej Ojczyzny. Polecamy Ci sprawę powołań, aby nigdy nie brakowało świętych powołań kapłańskich i zakonnych oraz misyjnych. Polecamy Ci, Maryjo, wszystkich chorych, którzy polecali się naszym modlitwom. O uzdrowienie dla nich, bo Ty, Maryjo, najlepiej znasz te intencje, które są do Ciebie zanoszone.
Polecamy Ci, Matko, wszystkich pielgrzymów dnia dzisiejszego, którzy tak licznie z ziemi bydgoskiej i z całego Podhala zjechali się dzisiaj na to święte miejsce. Polecamy Ci także pielgrzymkę z Piekar Śląskich. Polecamy Ci księdza kanonika Zbigniewa, proboszcza z parafii Witonia, diecezji łowickiej, który dziękuje za pięćdziesiąt lat kapłaństwa. Polecamy Ci wszystkie intencje zapisane w apelowej księdze złożonej tutaj na ołtarzu. Oddajemy Ci wszystkie rodziny w całej Polsce i nas samych, abyśmy doszli do tej świętości, którą Ci obiecujemy. A te wszystkie intencje będziemy polecać, modląc się w tej pierwszej tajemnicy chwalebnej zmartwychwstania Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Maryjo, Królowo Polski,
módl się za nami.
O błogosławieństwo apelowe prosimy Jego Ekscelencję, biskupa Andrzeja Przybylskiego, który także towarzyszył pieszej pielgrzymce góralskiej z Podhala na Jasną Górę.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Przez lasy i pola idą Maryjo ku Tobie, górole z Podhola. Przez nas Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Przyszli my ku Maryjo, ten cudowny obraz Twój. My się umocni we wierze, Maryjo, kontynuuj. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Od ciężko było, serce radośnie biło. Serce idziemy ku Tobie, kochano Maryjo. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Ku Tobie się, Maryjo, my górole garniemy. Twojej, Maryjo, pomocy my Syczka pragniemy. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie, by my byli mocni we wierze. Przez nas, Matko ukochaną dzień i noc, pytamy cię, Syczka, o pomoc. Ratuj ze nas, ratuj, Matko, w potrzebie,
Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy wraz z nami trwali na modlitwie, wpatrując się w cudowne oblicze naszej Pani i Królowej Matki Bożej Częstochowskiej. Pozdrawiamy tych, którzy dziś przybyli w zorganizowanych grupach pieszych pielgrzymkach na Jasną Górę. Pozdrawiamy serdecznie ojców i braci Paulinów, a Państwa i widzów telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maryja zapraszamy, by pozostać razem z nami w telewizji. Już za moment informacje dnia. Natomiast w Radiu Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści audycja dla małżonków i rodziców. Serdecznie zapraszamy.